Czad jest nazywany cichym zabójcą, ponieważ nie ma ani smaku, ani zapachu i jest niewidoczny. Zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym wzrasta ryzyko śmiertelnego zatrucia czadem, dlatego policja i straż pożarna apeluje do mieszkańców o to, aby systemowo przeglądać swoje instalacje grzewcze i o to, aby zadbać i zamontować czujkę tlenku węgla.
W weekend poprzedzający Sylwestra jedna z mieszkanek Oławy, czterdziestojednolatka, zasłabła w łazience i zostało wezwane do niej pogotowie i straż pożarna i rzeczywiście strażacy wykryli dość duże stężenie tlenku węgla w jej mieszkaniu. Na tyle było ono duże, że trzeba było ewakuować mieszkańców.
W tym przypadku dla mieszkanki Oławy nie skończyło się to tragicznie. Jej życie nie jest już zagrożone, ale wciąż zdarzają się przypadki ze skutkiem śmiertelnym.
To jest ostrzeżenie chyba dla nas też na nadchodzące dni, ponieważ pogoda troszeczkę nam się zmienia, jest chłodniej, temperatura zdecydowanie w nocy spada poniżej zera, będziemy się dogrzewać zapewne, ale czy dbamy i czy robimy to dobrze, czy dbamy o to, żeby nasze pomieszczenia były dobrze wentylowane, żeby urządzenia, które używamy do ogrzewania, były sprawne technicznie, no to jest kluczowe pytanie.
W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku weszła w życie nowelizacja przepisów z zakresu ochrony przeciwpożarowej, która zaczęła obowiązywać od końca grudnia ubiegłego roku. Czego dotyczą nowe przepisy?
Przede wszystkim tutaj mówimy o autonomicznych czujkach dymu, które będą wymagane w lokalach mieszkalnych i w pomieszczeniach i lokalach, w których świadczone są usługi hotelarskie. Jeśli chodzi o czujki dymu w lokalach mieszkalnych, które już istnieją, czyli w których już de facto mieszkamy, to przepis zacznie obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego, więc tak na dobrą sprawę teraz jesteśmy w okresie przejściowym, natomiast w nowych budynkach już po wejściu w życie rozporządzenia trzydzieści dni, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, od dwudziestego trzeciego grudnia.
W przypadku lokali, gdzie są świadczone usługi hotelarskie, przepisy zaczną obowiązywać od trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Natomiast jeśli mówimy o autonomicznych czujkach tlenku węgla, wymagane będą one w pomieszczeniach, w których odbywa się proces spalania paliwa stałego, co jest bardzo istotne, bo jeśli ktoś takiego procesu nie ma u siebie w budynku, no to wiadomo, że wtedy ten przepis tego nie dotyczy. I tutaj jeśli mówimy w lokalach mieszkalnych istniejących, to przepis również wejdzie od pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego, więc teraz będziemy w okresie przejściowym. W nowych budynkach trzydzieści dni od ogłoszenia rozporządzenia.
Jednak służby apelują o to, aby nie zwlekać i zainstalować odpowiednie czujniki dymu i tlenku węgla już teraz.
Apeluję do Państwa, nie zwlekajmy z tym okresem przejściowym, tylko wyposażmy siebie, swoich bliskich, najbliższych w tego typu urządzenia. Oczywiście, jeśli w budynkach jest proces spalania, czyli na przykład w łazience piecyk gazowy To wyposażmy te pomieszczenia w czujki na tlenek węgla, natomiast wszystkie pozostałe pomieszczenia ogólnie jako mieszkanie wyposażmy w ten czujnik dymu, ponieważ może on uratować życie.
Apelujemy oczywiście do wszystkich Dolnoślązaków o to, aby sprawdzali, sprawdzali piece, żeby piece przechodziły przeglądy techniczne. Podobnie jest z wietrzeniem pomieszczeń. To nie tylko pomieszczeń mieszkalnych, ale też garaży, warsztatów, gdzie często zatykamy te otwory, żeby było nam cieplej. To nie jest dobre, niestety. Musi być przepływ powietrza, musi być ta wentylacja, bo pamiętajmy, że tlenek węgla jest bezwonny, niewykrywalny całkowicie dla zmysłów człowieka i bardzo łatwo wtedy o zatrucie.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszenko.